Dzień dobry wszystkim, witajcie w ostatnim dniu Vlogmasu, Wigilia, 24 grudnia, magiczny, rodzinny czas. Jak oglądacie tego vloga, jest już po świętach, ale nie będę go wrzucał w święta, dlatego że wszyscy święta spędzamy z rodzinami, my również, dlatego spędźcie te święta najlepiej jak możecie, z rodziną i z najbliższymi. Jeśli podoba Ci się moja twórczość, kliknij podziękuj i kup specjalne podziękowanie dla tego kanału. A jeśli chcesz uzyskać specjalny bonus tylko dla wspierających, kliknij wesprzyj i kup wsparcie tego kanału, do czego Cię również zachęcam. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to koniecznie teraz i zaczynamy tego vloga. Pokażę Wam, co kupiłem Patrycji na prezent. Mamy tutaj zestaw z Armaniego, to jest to, co Patrycja o tym marzyła, co mówiłem. Tu jest tusz do rzęs i perfumetka C firmy marki Armani. I tutaj jest peeling do twarzy marki Rituals. Zestaw Armani kosztował 172 zł, a peeling Rituals 69.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin.
Mamy zapakowany prezent. Teraz Wam pokażę mój protip na ładne zawiązanie wstążki, żeby nie musiała druga osoba jej trzymać palcem. Teraz tak, tą ładniejszą stronę, że tak nazwę, kładziemy na wstążce. Bierzemy wstążkę, odmierzamy sobie kawałek. Tą ładniejszą stronę na wstążce. Ile? Tyle, a troszkę więcej wezmę. Mniej więcej porówno. Bierzemy teraz normalnie tak, przewiązujemy to i robimy tak, to tradycyjnie tak jakbyśmy wiązali. Odwracamy prezent i mamy tą wstążkę. I teraz tak, teraz się zaczyna ten myk. Bierzemy jedną końcówkę wstążki, przekładamy z jednej strony pod tą wstążką. Teraz bierzemy końcówkę drugiej wstążki, I również przekładamy pod tą wstążką. Mamy teraz dwie wstążki przełożone pod nią. Pod tą. Chwytamy i robimy, normalnie wiążemy kokardę. Związuję sobie. Ja już raz chwyciłem, widzicie? Nie musi nikt trzymać. I biorę sobie już normalnie. Robię kokardę.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some.
Ja już prawie gotowy i możemy siadać do Wigilii.
We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry
Kochanie, dla ciebie prezent.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
A to już jest do taty.
Tata, dla ciebie prezent.
O, dziękuję.
Kolejny, ale tu prezentów.
To jest dla mamy.
No, dla mamy.
O,
To jest dla Patrycji.
To mój.
Patrycji.
to twój.
A tam są te dwa do Łukasza.
To?
O nie, to.
To
To jest twoje, to jest twoje.
Mój.
To połóż sobie.
Już włożę.
Zaraz będziesz rozpakowywać.
To.
jest dla Łukasza.
Łukasz.
Dziękuję bardzo.
I to drugie też jest dla Łukasza.
Dziękuję bardzo.
Łukasz.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Jakie to ciężkie.
Może to tak rozwalić. To jest zapakowane solidnie, żeby się nie rozwaliło.
Co tu mamy? Zestaw Armani. I kolejne mamy... Co to jest? Do twarzy coś.
To jest peeling do twarzy.
Peeling do twarzy. Sytuacja.
Teraz dalej rozpakowuj resztę prezentów.
Zadowolona?
O, co tam masz?
Biustonosz.
Aha, stanik.
Stanik.
Mhm.
Pinka do włosów.
O, jaka ładna. Złota.
Kolejne mamy Ferrero Rocher.
O, twoje ulubione.
Moje ulubione. Mamy kolejne, mamy spodnie. Takie ładne. Z takimi guzikami, takie coś.
No, ładne.
Bardzo ładne, super.
To jest coś takiego podobnego jak te jedne, co masz.
Tak, które bardzo lubię, są bardzo ciepłe spodnie. Do twarzy, ziai. Taki do mycia.
Palmolive.
Palmolive.
By się to tam nie wylało.
Wow, torebka.
O! Torebkę masz.
Dziękuję bardzo.
A tutaj co masz?
Sweterek.
Ale ładny.
Sweterek.
Ładny, ale mega. Ładny jest.
Taki fuksja kolor, nie fuksja.
No. Coś jeszcze masz?
To tam potem na wiosna,
To
No i tego już nie mogę
no.
już nie pokazuj, to już nie pokazuj.
pokazywać. To kartka.
To już nie pokazuj reszty. Teraz ja. Ja się przesuwam, żeby mi było lepiej widać.
To potem tak nie podpuść.
Ja to
Ten sweterek może parę jak na wiosna potem.
też
To tak wiadomo, że cieńszy jest, nie? Na takiej zimy jak sobie, to by ci było chłodniej, ale...
ściągnę tak, na szybko. O! Z Hugo Bossa. A co to jest? Dezodorant. Fajny. Właśnie mówiłem widzom, że mi się marzy Hugo Boss. I przejściówka. DisplayPort na HDMI. Też przydatna, też o tym mówiłem. I ja mam aż 3 prezenty w tym roku.
No widzisz.
O! Skarpety. Też przydatne. Proszę bardzo. Dokładnie na bok. Bombonierka. Ferrero Rocher.
A to nie wiem, co to jest. Zaraz zobaczę.
Otwórz.
Portfel! A mi się mój rozwalił. To mam nowy portfel. Taki, bardzo fajny. Kawa Dallmayr. O, ta co lubię.
Przyda nam się.
Palmolive. To jest 3 w jednym. I maszynki do golenia. I jeszcze kolejny prezent. To był ten? Ten.
Co tu masz?
Nie wiem. Nie wiem.
Wow.
To nie będę pokazywał ze względu na wytyczne dla społeczności. Otóż tam.
No bo to jest tak.
No, nie mogę mówić. Dziękuję bardzo jeszcze raz za prezenty.
Koniec. Ja też dziękuję.
Wszystkim dziękuję. Roberto prosi o pozdrowienia dla Ani. Serdecznie Cię pozdrawiamy. I co? Kalendarz adwentowy.
Tak.
Numerek ostatni, 24.
24.
Bransoletka.
Bransoletka. Już cała.
Cała. Tak to wygląda.
I tradycyjny kalendarz adwentowy. Ferrero Rocher.
A, Ferrero. Myślę, że będzie Ferrero Rocher jako ostatni. Z całego serca życzę Wam zdrowych, pogodnych, radosnych świąt i spełnienia najskrytszych marzeń. Jeśli podobał Ci się taki vlogmas, zostaw łapkę w górę, pamiętaj o komentarzu. I widzimy się w kolejnych filmach, tym razem już poza vlogmasowych. Niech się dzieje, hejka, cześć!